To znaczy tak, bardzo trafna uwaga, że jest różnica, co najmniej dekady. Mam nadzieję, że to widać na pierwszy rzut oka, że jestem ten młodszy i ładniejszy. Natomiast w moim <clears throat> przypadku wybór prawa tak naprawdę było sporo przypadku, bo ja robiłem maturę w 1989 roku. Wtedy służba wojskowa była obowiązkowa i nie cieszyło się wówczas wojsko jakimś szczególnym prestiżem. I wydawało się, że na studia prawnicze po klasie humanistycznej będzie najłatwiej się dostać. Ja chodziłem do humanistycznej, powiedzmy na Uniwersytecie Warszawskim na prawie było około 200 miejsc, na historii 40, na historii sztuki pewnie 20. No i liczyłem na to, że najpierw zapewnię sobie taki spokój, studiując to prawo, później będę się zajmował tym, co mnie interesowało, czyli jakieś takie już konkretne, humanistyczne kierunki, ale oczywiście no życie jest okropne i jak już wsiąkłem w ten tryb studencki, to zabrakło czasu, żeby rozwijać te swoje zainteresowania i tak zostałem smutnym i nudnym prawnikiem.
No, można by polemizować, czy smutnym, nudnym. Jacku, w twoim przypadku?
No, w moim przypadku było tak, że jako młody chłopak dowiedziałem się, że jest taki znany prawnik jak Igor Tuleya i postanowiłem być taki sam jak on, także miałem swój wzorzec.
Znałem inną wersję, szanowni państwo, że najpierw Jacek się dowiedział, czym naprawdę zajmuje się jego tata.
No dobrze, to teraz poważnie. Znaczy właśnie ta książka zaczyna się od tego, że ona jest trochę książką drogi, czyli są drogi ludzi, którzy gdzieś się spotykają, są w tym samym zawodzie, ale początkowo są z zupełnie innych pokoleń, innych światów. Ja jestem rocznik lata 60., więc
XX wieku, żeby Państwo nie mieli wątpliwości.
XX wieku, tak jest. I miałem niezwykłe szczęście, że pochodzę z rodziny prawniczej, a miałem podwójne szczęście, że mój ojciec był obrońcą w okresie stanu wojennego, czyli ten moment, kiedy ja się dostaję na studia. No i wtedy dla nas, młodych prawników, ci obrońcy stanu wojennego, to była cała grupa i warszawskich, i innych adwokatów, no byli takimi półbogami, no bo oni bronili tych wszystkich wielkich opozycjonistów. No i mając taki wzorzec i charyzmę ojca, ja praktycznie nie miałem Jakiejś alternatywy postanowiłem być taki jak oni, no i gdzieś miałem taką walkę z czasem, bo strasznie mi zależało, żeby w takich wspaniałych procesach brać udział. Ojciec bronił w KPN-ie i w Radiu Solidarność i miał największą ilość obronionych razem z Czesławem Jaworskim studentów Uniwersytetu Warszawskiego. No i odbywał się taki wielki pościg, bo już było czuć, że w kraju muszą być zmiany, a ja jeszcze chciałem zdążyć na te przynajmniej ostatnie obrony w tym okresie po stanie wojennym. No i udało mi się, bo na aplikację dostałem się w 86 roku, czyli jeszcze miałem szansę występowania w procesach tak cudownych osób jak na przykład Henryk Wujec. Także miałem rzeczywiście to szczęście, że Igor już wchodził do tego demokratycznego sądownictwa. Ja zaczynałem w tej adwokaturze jako aplikant jeszcze w kraju komunistycznym i dopiero togę odbierałem już w kraju, który był demokratyczny.
Jacek absolutnie mówi bardzo ciekawe rzeczy i ja nawet kiedyś pod wpływem Jacka przeczytałem taką książkę o historii polskiej adwokatury. To proszę sobie wyobrazić, że adwokaci mają takie muchy w nosie, że uważają, że ich zawód wywodzi się jeszcze od X wieku, sięga korzeniami czasów pierwszych Piastów.
Ale to kolejne pokolenie, bo przecież Rzym był pełen adwokatów, chociażby wspomnieć wspaniałego Cicero, ale widzisz, teraz mnie wybiłeś z rytmu. Mówiliśmy o tym, że ideałami była przepełniona adwokatura, bo adwokatura to jest historia walki o prawa, o praworządność, o prawa człowieka. I rzeczywiście ja miałem takich nieprawdopodobnych swoich mistrzów, bo moja patronka była i obrończynią Ewa Milewska-Celińska, i obrończynią w procesie radomskim, potem była obrończynią właśnie stanu wojennego, więc takich wzorców miałem bardzo dużo. I nie wiem, czy Państwo na przykład wiecie, że w 90 roku była, chyba że przez Rzeczpospolitą, zrobiona ankieta, jaki zawód cieszy się największym stopniem zaufania publicznego i wtedy o dziwo wygrali adwokaci.
W przypadku nikt nie powie głęboka myśl sędziego Tulei, tylko jeśli takie sformułowanie pada, to tylko w kontekście mecenasa Dubois, no ale trudno.
A jak teraz padnie, to będzie, że jestem wazeliniarzem.
<clears throat> Ale odpowiadając na pytanie, Tak naprawdę w obronie praworządności, w obronie niezależnego sądownictwa jako pierwsi stanęli obywatele. To jest ten 2015 rok i Trybunał Konstytucyjny. My sędziowie tak naprawdę nie wiedzieliśmy, co powinniśmy zrobić i czy mamy na przykład prawo też protestować, też wyjść na ulicę i uczestniczyć w pokojowych demonstracjach. Uznaliśmy, że tak, ale tak naprawdę no, takiej odwagi i postawy obywatelskiej to środowisko sędziowskie uczyło się właśnie od obywateli. Też na jednej z demonstracji pod Sądem Najwyższym powiedziałem, że żeby być niezawisłym sędzią, najpierw trzeba być odważnym obywatelem, a tej odwagi właśnie my uczyliśmy się od obywateli. No i ta postawa ludzi, zwykłych ludzi, nieprawników, była bardzo budująca i bardzo inspirująca i jakby ten kryzys praworządnościowy rozlewa się tak naprawdę po całym świecie dzisiaj. I my uczyliśmy się na doświadczeniu sędziów tureckich, którzy uciekli przed Erdoganem. Teraz nas, polskich sędziów, pytają się prawnicy ze starej Europy, z Izraela, ze Stanów Zjednoczonych, w jaki sposób bronić tej demokracji liberalnej, czy stawać w obronie praworządności. No to my zawsze podkreślamy, że istotne jest to, żebyśmy tworzyli drużynę, że prawnicy, obojętnie jaki wykonują zawód, razem z obywatelami stali w jednym szeregu i to jest po prostu klucz do sukcesu. Także wiele się nauczyliśmy przez te lata. Też pojawił się ten model sędziego obywatelskiego, czyli tego sędziego, który nie zamyka się na sali sądowej, wychodzi do ludzi, rozmawia z nimi, nie poucza ex cathedra, tylko raczej słucha w czasie tych spotkań. No i to jest z pewnością taka wartość tych minionych lat.
Jacku, ty wiedziałeś, że to takie zbliżenie nastąpiło, bo tak panowie od samego początku się stawiacie jakby po dwóch różnych stronach.
Jacek co prawda chyba jest stanu wolnego póki co, ja też, ale <clears throat> tak, no tak naprawdę myślę, że mogę powiedzieć, że z tej relacji klient-obrońca, no to myślę, że mogę nazwać to przyjaźnią. Jacek nie ucieka, jak to słyszy, więc w jakimś sensie to akceptuję, no ale z drugiej strony jest profesjonalistą, adwokatem, więc cierpliwie wysłuchuje tutaj tych moich słów. Tak, no, znaliśmy się jakby wcześniej z sali sądowej. Natomiast w momencie, kiedy Jacek został moim obrońcą w tych postępowaniach dyscyplinarnych, karnych i też innych, no to Myślę, że mogę mówić o przyjaźni. Też jest olbrzymi minus tego, że ta relacja się zmieniła, bo teraz z kolei jeśli trafia się jakaś sprawa, gdzie pan mecenas Dubois, sprawa, która trafia do mnie, gdzie pan mecenas Dubois występuje jako obrońca czy pełnomocnik, no to muszę się wyłączyć, żeby nie było zarzutów, że sprawa została rozstrzygnięta nie w sposób obiektywny, więc to jest jedyny minus tych naszych relacji.
Ale ja tutaj muszę sprostować, że najgorzej, będąc adwokatem, zadawać się z sędzią, bo zanim żeśmy jeszcze opublikowali tą książkę, to te losy nasze sądowe się łączyły i pamiętam ostatnią sprawę, gdzie występowałem o areszt, no i podszedłem do pani prokurator, mówię: pani prokurator, ja jestem obrońcą pana sędziego, ja uważam, że pan sędzia niezależnie od tej relacji orzeknie w sposób obiektywny, no ale muszę panią poinformować i niech pani decyduje, co pani zrobi. No i co się dzieje dalej? Pani prokurator oświadcza, że absolutnie nie widzi podstaw do wyłączenia, bo zna pana sędziego od dawna i wie, że taka relacja nie będzie miała żadnego wpływu. No i co się dzieje dalej? Pan sędzia, chcąc się przypodobać pani prokurator, utrzymuje areszt. Więc interesy z sędziami są najgorsze.
No, musiałem pokazać, że ta nasza relacja prywatna nie rzutuje na obowiązki zawodowe i pomimo tego, że wiedziałem, że klientka pana mecenasa jest osobą całkowicie niewinną, postanowiłem przedłużyć o kolejnych 10 lat tymczasowy areszt.